To dopaminowy wąż. <clears throat> Elo, parczywa komodo. Dzisiaj dodawanie ułamków zwykłych. Dobra, klucho. Mnożysz na krzyż. To z tym i to z tym. I jak tu stoi plus, to dodajesz, jak minus, to odejmujesz. 1 razy 7 plus 3 razy 2. Co dalej? Mnożysz to, co jest w mianowniku, ty klucho. Czyli 2 razy 7. I wiem, zaraz wystartujesz pewnie z gadką, że sprowadź to do wspólnego mianownika i dodaj, kretynie. Zamknij pizdę. Nie obchodzi mnie to. Tutaj będzie 7 plus 6 przez 14, ty klucho. Czyli będzie 13 czternastych. Dobra, ale na liczbach to każdy potrafi, więc zrobimy to na literkach, ty kwiatuszku. Nie no, żartowałem, chuj ci w łeb. Okej, ty dzbanie, mnożysz to na krzyż, czyli masz 1 razy x plus 1, a tutaj mnożysz na krzyż i odejmujesz, czyli będzie minus x razy 1. Dzielisz to przez iloczyn mianowników, ty dzbanie. Dobra, i teraz masz u góry tak, x plus 1 minus x, a tu masz x i iloczyn tego. Git, popatrz, skracają się, widzisz? To jest zajebiste. I masz 1 przez x kwadrat plus x.